Guten Morgen, dzień dobry, witam serdecznie, Psychoponiedziałek, Aleksandra Bojarski, psycholog na emigracji, coach ICI, fanpage Barwy Twojego Umysłu. Witam Cię w poniedziałek. Wczoraj wrzuciłam post odnośnie poniedziałków. Była kiedyś fantastyczna komedia Nie lubię poniedziałków. Ja kocham poniedziałek, ponieważ dzieci idą do przedszkola, mąż idzie do pracy, ja jestem sama, mogę pracować, mogę zająć się tym, co uwielbiam robić. Zastanawiałam się, o czym zrobić dzisiejszy filmik, dzisiejsze wideo i w jaki sposób mogłabym Ci pomóc, co mogłabym wartościowego powiedzieć w tych kilku minutach, żebyś coś wziął. No i przyszedł do mnie taki głos, krytyk wewnętrzny. Uwielbiam ten temat, po prostu krytyk wewnętrzny jest wszędzie i zawsze. Jak z kimś rozmawiam, to często słyszę: nie dam rady, nie, to nie ma sensu, beznadziejnie, nie poradzę sobie, jestem do niczego i tak dalej, i tak dalej. I ten krytyk wewnętrzny sabotuje wszystko, co chcemy osiągnąć, nasze jakieś plany, nasze cele. Nawet jeżeli realizujemy coś i jesteśmy w czymś, to zawsze usłyszymy jakieś nie dasz rady, słowo zawsze mi tutaj nie pasuje, przepraszam, muszę ziewnąć. Nie dasz rady, poddaj się, jesteś beznadziejna. Pi! Oczywiście też krytyk wewnętrzny zdarza się, że przeklina do ciebie i słyszysz bardzo, bardzo fatalistyczne, czarne myśli. Ale moje pytanie jest do ciebie, co ty z tym robisz? Jak długo pozwalasz sobie skakać po głowie swojemu wewnętrznemu gremlinowi? Gremlin, właśnie, to jest to. Potrzebujesz tego swojego krytyka wewnętrznego, to jest pierwsza moja rada, co możesz z nim zrobić. Potrzebujesz tego swojego krytyka wewnętrznego jakoś skarykaturyzować. W ogóle wymyśliłam słowo. Stworzyć jakąś karykaturę na niego. Niech on ma, nie wiem, głowę królika, nogi świnki, jakiś ogon królika albo jakiegoś psa. Rozumiesz? Pierwsza rzecz, robisz karykaturę ze swojego wewnętrznego gremlina, krytyka. Ja już tak od jakiegoś czasu zachęcam moich klientów, żeby to właśnie robili i to właśnie działa i to pomaga. I to jest być może jakaś pierdoła. Nie, to nie jest pierdoła, to jest jedno z ważniejszych zadań, które masz dzisiaj do wykonania, jeżeli chodzi o krytyka wewnętrznego. Drugi sposób na to, rozmawiaj z nim. Podważaj jego zdania, krzycz na niego, mów mu stop, możesz do niego przeklnąć, możesz go wyśmiać, możesz być dla niego łagodny. Potrzebujesz tego krytyka w pewien sposób ustawić. Nie możesz się dawać zalewać tymi myślami, że jesteś taki, siaki i owaki, że jesteś beznadziejny, że sobie nie poradzisz, że jesteś brzydki, głupi, nie zasługujesz i tak dalej, że nie dasz rady, że to nie ma sensu. Jak nie ma sensu? Jak zmiana życia może nie mieć sensu? To jest bez sensu.
Wyobraź sobie, że masz taką lampę Aladyna. Masz taką lampę. I co byś z nią zrobił? Jakie życzenie masz do dżina? Co chciałbyś dzisiaj zmienić? Ale tak na poziomie takim, że ty masz na to wpływ. Co chciałbyś zmienić? Swoje życie, finanse, relacje, samopoczucie, zdrowie. Na coś możesz nie mieć wpływu? Na pewno, na pewno zdarzy się jakiś obszar, na który wpływu nie masz, więc tam potrzebujesz pomocy, tam potrzebujesz pójść do ludzi, którzy się tym zajmują profesjonalnie. Ale na co masz wpływ? Na to, co do siebie mówisz, na to, w jaki sposób siebie traktujesz, na to, co zrobiłeś do tej pory, żeby mieć tą zmianę. Ludzie chcą zmiany, ludzie bardzo pragną zmiany. Ale ile ty jesteś w stanie dać, jeżeli chodzi o samego siebie? Pytanie do ciebie na dzisiaj. Mam nadzieję, że usta wdzięczności są już za tobą. Przypomnę tym, którzy nie pamiętają lub nie wiedzą, czym są usta wdzięczności. Jest to pewien rytuał poranny i wieczorny, który wykonują osoby, które ze mną pracują lub które mnie słuchają. Rano, zaraz po przebudzeniu, mówię do siebie miłe słowa na dzień dobry i na dobranoc. Dzięki bardzo, życzę Wam cudownego poniedziałku, trochę mobilizacji, pozytywnego, więcej, bo to się opłaca. Cześć! <laughs>